Barbara Kurdej-Szatan i Rafał Szatan spędzają tegoroczne wakacje na Sardynii. W nowej fotorelacji uwiecznili czuły pocałunek. Barbara Kurdej-Szatan i Rafał Szatan uchodzą za niemalże idealne małżeństwo. Jednak nawet w ich związku nie brakowało kryzysów. Jak para radzi sobie z różnicami i wyzwaniami w życiu codziennym? Oto kulisy ich małżeństwa. Początki związku Barbary Kurdej-Szatan i Rafała Szatana. Basia Kurdej-Szatan i Rafał Szatan poznali się podczas prób do musicalu Hair. Miłość szybko rozkwitła, a po pięciu miesiącach randkowania Rafał oświadczył się Basi na stoku narciarskim. Ich uczucie rozwijało się równie szybko, po kilku latach pojawiły się pierwsze wyzwania i myśli o rozstaniu. Jak wyznała Basia w książce Jak to się stało, nie chciałam rozwodu, ale miałam takie myśli. W najgorszych momentach, podczas kłótni, w złości. Nie chciałam rozwodu, ale miałam takie myśli. Przez to, że tak się mijaliśmy, jeżeli chodzi o charakter, podejście do życia, patrzenie na świat. Miałam wtedy wrażenie, że jednak do siebie nie pasujemy i że widocznie za szybko się pobraliśmy. Na szczęście szybko Basia i Rafał nauczyli się wypracowywać kompromisy, dzięki czemu stanowią dziś przykładne i zgodne małżeństwo. Barbara Kurdej-Szatan i jej czułości z mężem. W pierwszy weekend sierpnia Rafał Szatan zamieścił kilka zdjęć u boku Basi. Na jednym z nich widać, gdy para czule się całuje. Fotki wykonano we Włoszech, a konkretnie na wyspie Sardynia, gdzie rodzina spędza tegoroczne wakacje.